TYFLOAkademia przedstawia.
Dzień dobry, witam na kanale TYFLOAkademia. Dzisiaj kilka słów o iPhone'ie i przenoszeniu aplikacji z miejsca na miejsce. Można to robić dwoma sposobami. Raz to można wejść w pole edycji, przytrzymać menu kontekstowe aplikacje i przeciągać po ekranie, nie odrywając palca. Ale jest drugi sposób, którego ja używam i uważam, że to jest bardzo dobry sposób, tak zwane podnoszenie aplikacji do góry i jakby jej upuszczanie w odpowiednim miejscu. Można to zrobić z jednego ekranu na drugi ekran, przenieść na przykład z szóstego na drugi, albo z drugiego na szósty, albo z miejsca po prostu na miejsce. Zaraz pokażę, jak to najszybciej zrobić. Teraz przeniosę sobie aplikację Watch z ekranu drugiego na ekran pierwszy, bo jest mi potrzebna na pierwszym ekranie. Zaraz znajdę tą aplikację.
Szukaj. Play dwadzieścia. Is Reader. Play dwadzieścia. Watch.
Mamy aplikację Watch. Przesuwam teraz palcem z góry na dół.
Tryb edycji.
Tryb edycji. Klikam dwukrotnie jednym palcem.
Edycja rozpoczęta.
Znowu przesuwam z góry na dół.
Usuń. Przeciągnij Watch.
Przeciągnij Watch. I teraz klikam dwukrotnie jednym palcem.
Hasła. Edycja.
Tak, zaznaczyłem. I teraz przechodzę na stronę numer jeden, przesuwając trzema palcami w prawo.
Dom. Strona jeden z siedem. Edytuj.
Tak.
Przycisk.
I teraz szukam,
Zegar. Edycja. Facebook. Edycja.
no powiedzmy koło Facebooka wrzucę tego Watcha. Przesuwam teraz palcem z góry na dół.
Zakończ edycję aplikacji. Dodaj do sesji przeciąg. Upuść Watch przed Facebook. Gotowy do upuszczenia.
Tak, i klikam teraz dwukrotnie i jednym palcem.
Upuszczenie ukończone.
I teraz zobaczmy, czy mamy.
Watch. Edycja. Facebook. Edycja.
Tak, i to już mamy zrobione. Wychodzę teraz z pola edycji, przesuwając jednym palcem z dołu do góry.
Edycja zakończona. iPhone Henryk. czterdzieści trzy procent naładowana.
Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam.